trzy, dwa, jeden, lecimy.
Witajcie, Wojownicy Ostrości na kanale Wojowników Ostrości. W kolejny poniedziałek, kolejne ostre testy.
Tak. Kolejne ostre testy z naciskiem na ostre testy.
Tak, a...
Śliwkową zadymę dzisiaj przedstawimy, tak?
Proszę, proszę. Przedstawiaj polski sos.
Co, chciałeś coś jeszcze powiedzieć?
Dobre, bo polskie tak. Wściekły, wściekły byk, ostre miś.
Tak, właśnie, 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 lecimy.
Leci, lecimy.
Yy, od Spicy Brothers mamy śliwkową zadymę.
Pokaż.
Prezentuje się tak. Yy, składniki sosu zaraz przeczytam.
Moc, składniki.
Yy, przeczytam tutaj tak. Moc to jest cztery na dziesięć w skali producenta. Yy, tutaj Spicy Brothers piszą, że nasze sosy to owoc wspólnej pasji, zaangażowania, które przenoszą smakowe doznania na zupełnie nowy poziom. Zobaczymy, czy ten poziom cztery na dziesięć przeniesie nas na zupełnie nowy poziom. Yy, każda łyżeczka to wyjątkowe połączenie świeżych, lokalnych składników w nieoczywistych kombinacjach. No zdecydowanie nieoczywiste kombinacje, a właśnie skład.
Skład. Dawaj.
Śliwki, papryka wędzona, papryka habanero, sos sojowy, musztarda, mniam, ocet jabłkowy, cukier trzcinowy, oliwa i sos Worcester albo Worcestershire. Niektórzy to różnie, różnie, różnie czytają.
No, Worcester chyba. Chyba Worcester.
Tak. Yy, nie ma tutaj wartości odżywczych, jest za to masa netto dwieście mililitrów, taki słoiczek.
Tak.
Fajny słoiczek, bo, bo jak się to otworzy, to ten, to będziemy fajnie dozować.
Tak, można potem sobie użyć do, do czegoś.
No, dzisiaj jesteśmy w zaprzyjaźnionym lokalu.
W lokalu tu możecie zgadywać po ścianie, gdzie, gdzie jesteśmy.
Tak. Zgadujcie, zgadujcie, co to jest.
Wstrząsnąć go?
Tak. Ale tego nie otworzę.
Daj ci otworzę, bo
Czy ja mam śliskie łapki.
za to wącham pierwszy.
Dobrze.
Ja sobie go jeszcze wstrząsnę, bo ci nie, nie ufam, ale sprawdzam.
Nie, bo przed nagraniem bawiłem się tym sosem. Jakkolwiek to zabrzmi. Widzisz?
No, już ja mogę pokazać, jak wygląda.
Ten sos wygląda apetycznie. <laughs>
Wy, wygląda jak
Czekoladowy pudding.
z ciemniejszymi fragmentami.
Tego się trzymam, że to jest czekoladowy pudding.
Hmm.
Czym ci to wania?
Paradoksalnie, przez, tą, y, przez ten aromat śliwki,
No? Jest dominująca ta śliwka? W nim?
czy, czy, czy tu jest coś wędzonego?
Jest wędzona. Papryka, papryka wędzona.
Wędzona papryka. I, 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 tą, i tą wędzarniczość czuć. Dodatkowo śliwka, plus jeszcze, plus jeszcze mm,
No.
Coś.
Te akcenty paprykowe, powiem Ci, że, że mi to brzmi w, w zapachu jak dobry sos barbecue.
Mm.
Bo w, sosie, w dobrym sosie barbecue masz akcenty śliwkowe, a, a, akcenty, akcenty wędzarnicze i,
No tak. Tak, nie jest to taka chemia wędzarnicza, tylko taki dymek.
i takie słodkie akcenty. I to tu wszystko jest. Także po zapachu dobry sos barbecue.
Ja sobie też zaniucham.
Aczkolwiek pomidorów tu nie ma, nie? Ani w składzie, ani
Tak, bardzo taki ciężki, ciężki barbecue, tak jak mówiłeś.
wędzoność, śliwkowość, słodkość.
Mhm. Śliwka, wędzenie. Czuję taką właśnie wędzoną paprykę. Trochę mi to tak pachnie takim właśnie coś w stylu os oscypka. Nie, ser, nie serowo, ale właśnie tak pod względem takiej dymności.
Wę-, no, wędzarniczość jest.
Tak, takim, takim wędzarniczym oscypkiem.
Jest, jest, jest wyraźna.
Mhm. No śliwka jest na pierwszym planie. Ale wyczuwam tutaj tak, taką kwaskowatość, delikatną,
Być może również będzie.
przełamaną gdzieś. No, zobaczymy.
Dobra, no łyżeczka na kurczaka.
Łyżeczka na kurczaka.
Potem łyżeczka jeszcze w paszczu.
Powinno się fajnie.
cztery na dziesięć, także krzywdy nie zrobi.
Krzywdy nie zrobi właśnie cztery na dziesięć, chyba że ta skala producenta, ten producent jest.
Chyba że te dodatkowe składniki, które ty lubisz, czyli sos sojowy, musztarda i, i sos, i sos Worcester.
One mogą zrobić robotę pod in... Tak, one mogą zrobić robotę pod innym względem niż pod względem pikantności.
Tutaj gadaliśmy przed, nagra-, przed nagraniami i ja mówię do, do byka tutaj, no ten sos śliwkowy to chyba ty będziesz potem zerował, bo ja tak ze sosami śliwkowymi nie bardzo.
Tak.
A byku do mnie, no tak, szczególnie, że tam jest sos sojowy, sos Worcester, jeszcze musztarda.
Tak, musztarda na, na dokładkę.
Ja mówię, no to tak, to te składniki mogą ten sos, sos uratować.
Mniej więcej tak to wygląda.
Powiem ci, on jest taki, nie jest gładki, jest taki grudkowaty.
Ma fragmenty różnych składników w sobie.
Tak. Dokładnie.
Nie jest przemielony na, na gładziutko.
Jest taki brązowawy i z ciemniejszymi też kropkami.
Kawałkami czekolady.
<laughs> Podejrzewam, że to skórki śliwkowe po prostu.
No, ale skórki papryki wędzonej też mogą być takie ciemne, czarne, czarnawe. Przy wędzonej tej papryki.
Smacznego.
Proszę.
Sprawdzimy teraz. Pierwszy gryz.
Mm.
Fajnie się komponuje z kurczakiem.
Tak. I co chcę powiedzieć? Przyjemny, słodki, ale nie ulipkowo słodki.
Słodki. Nie ulipkowo słodki. Słodki, ale też czuć dużo tego umami, bym powiedział, z sosu sojowego i, i z tego Worcestera.
Nigdy nie miałem okazji jeść sosu Worcester, zawsze gdzieś jako element składowy, nigdy jako solo.
Wędzarniczość też jest, ale też jest taka gładka. Nie ma, nie ma takiego, jak mieliśmy nieraz w, nie, w niektórych sosach zagranicznych typu, już sobie teraz nie przypomnę, Friendly Fire chyba. Taki,
Friendly Fire miał taką ciężkość, ale on miał taką chemiczną, tłustą.
on miał tą, tą wędzarniczość, miał taki jakby tam jakiś liquid wędzarniczy wlano, a nie, a nie naturalny, naturalny taki dymek.
Mhm. Mhm.
Hmm. Przyjemny.
Mhm.
Pikantność. Delikatnie czuję na, na, na gardle. Tylko na gardle.
Ja też właśnie na języku czuję słodycz, kwaskowatość, taką kwaśność delikatną, przełamaną czuję na bokach języka, a takie delikatne palenie, palenie takie drapanko delikatne z tyłu na gardle tylko.
Nic. Słodkość fajna taka. No. Delikatne drapanko, drapanko. Tak, tak samo mam. Także dzisiaj takie same.
I to nawet jak wiecie, nie przełykam, tylko to trzymam w buzi, to mimo wszystko i tak mi pali z tyłu.
Właśnie pali, no drapie tam.
No.
Palenie to to jeszcze nie jest.
Hmm.
Ale przyjemny, fajny. Powiem Ci, że czytając tą śliwkę miałem takie o, o, ale smakuje mi.
Powiem Ci, że ja mam skojarzenia z takim, nie, niektórzy robią, pewnie jest całkiem spora ilość osób, taki kompot wędzony z suszonych owoców na Wigilię. Takie coś trochę śliwkowego w pierwszym kontakcie miałem.
Nie, ale, ale właśnie tutaj ta śliwka nie gra tak, tak mocno. O, ona jest tak fajnie, ona jest fajnie przełamana właśnie tym sosem sojowym, tym sosem Worcester.
Ona nie przytłumia,
Także jest to...
ale nie sposób jej nie zauważyć. Na pewno jest jakby pierwszoplanowym składnikiem, ale nie jest jedynym składnikiem tego sosu.
Tak, no. Nie, jest fajnie poprzełamywana, jeszcze ta lekka, lekki taka, ten wjazd, wjazd w wędzarniczości.
Tak. Te, ta wędzarniczość nie przeszkadza, nie przytłumia, nie, nie zadymia, tak wiesz.
Nie. Nie oczekuję, tak jak w, nie, w niektórych produkcjach.
Mhm. Bardzo dobry sosik w każdym razie, mega do polecenia.
No, jeszcze na czysto wleci.
Yy, tak, co do, co do pieczenia, no to tutaj praktycznie nie ma, nie ma co czekać, nie ma co tego, bo po, pojawiło się lekkie drapanko na gardle, już teraz obniża się znacząco po zjedzeniu.
Drapanko na gardle i tyle.
Tak naprawdę jak nawijam za każdym przełknięciem śliny, jest o poziom niżej, z-, zatraca się.
Zresztą ono u mnie... Nie, to ono u mnie było niewielkie i jest niewielkie, także jak bym powiedział, u mnie jest na cały czas takim samym poziomie, ale niewielkim.
U mnie się pojawiło, nie powiedziałbym, że tam nie było żadnej papryki, bo jakby jestem w stanie pod względem marketowych tam dodatków dwa do trzech procent, a tym zauważyć, że tutaj była dodana ta habanero.
Mhm. Habanero, tak.
Tak.
I to na trzecim miejscu w składzie, po śliwkach i papryce wędzonej.
Natomiast nie jest to w żaden sposób jakieś takie powodujące umieranie czy coś tam.
Po otwarciu przechować w lodówce i spożyć w ciągu siedmiu dni, czyli tak jak tutaj ostatni sos, ten mangowy, który robiliśmy od Spicy Brothers, też, też siedem dni, no ale to bez problemu.
Myślę, że spokojnie zniknie w siedem.
Jeszcze mamy dwie, dwie, dwie pozycje, trzy pozycje, z czego jedną będziemy robić, a dwie pozycje jeszcze mamy w zapasach yy, na przyszłość.
Odbiło mi się, ale bardziej taką z połykania suchego kurczaka, wiesz, bez popijania.
No,
Bardziej tak z powodu konsumpcji niż ten.
dobra, taką płaską, bo to też nie ma co szaleć.
No, nie ma co. To nie zabije, ale też nie ma się co
Dokładnie przekłamywać tutaj do, doznań.
prześliwkowywać.
O, ten se wziął tak jak trzy.
Nie, no to ja sobie dam mniej. Tak?
No, będzie.
Dobra, lecimy z tym.
Smacznego.
Mhm.
Mhm. Fragmentowy, przecierkowy taki.
Mhm. Konsystencja jest fajna taka.
Taki
Mi na przykład siada taka konsystencja w tym konkretnym sosie, ponieważ nie jest taka, że nalejesz i się rozlewa.
słodki. Wręcz taki momentami, momentami karmelowo słodki. Jakby, jakbym tu nuty karmelu, taki palonego cukru wyczuwał.
Trochę jakby palony cukier minimalnie gdzieś tam.
Ale może to te, że tak powiem, przetworzone śliwki, które w sobie mają cukier, jakby mogły tak
Samo, samo w sobie to, że tam śliwka gdzieś tam się mogła przy, przypalić delikatnie, czy przywędzić, to też może, może brać takie karmelowe klimaty. Ale nie ma w żadnym stopniu goryczy tego.
słodki, przełamany, kwaskowaty minimalnie.
Ale goryczy habanero to ja tutaj nie mam.
Nie ma dużo tych aromatów umami takich,
Umami?
umami takich słono, słono, ciężko, takich jakby mięsnych trochę, mimo że tu nie ma mięsa.
Nie jesteśmy umamy. Ale to umami to chyba nie jest ten, tak?
Jest.
Nie wiem.
To jest taki smak.
Nie znam się.
No ja wiem, że ty się nie znasz, dlatego cię tu edukuję. To jest ten smak,
Znaczy się, nie wydaje mi się, że umami to...
to jest ten smak, który ty jesz, go lubisz, ale się do niego nie przyznajesz.
Tak?
Tak.
Nie wiem, bo umami to mi się kojarzyło z tym. Z takim jakby piątym neutralnym skład- smakiem. Że to nie jest ani słone, ani gorzkie, ani słodkie.
Nie, to jest właśnie taki najbogatszy smak.
No?
Tak.
To jest najbogatszy taki.
Ja wiem, że u mamy przez Y to jest najbogatszy smak, bo mama gotuje najlepiej, ale w każdym razie y, ostrość już praktycznie pojawiła, tak, pikantność y, pojawiła się, już praktycznie znikła.
O, pikantność, no, umówmy się, pikantność, ostrość.
Po przełknięciu dwa, trzy razy śliny praktycznie do zera znika w naszym przypadku. W waszym przypadku, jeżeli też jesteście fanami ostrego, to też szybko zniknie.
Ale też, ale, ale też miałem mówić, że pojawiło się przez, przez przetarcie po języku.
Ja nie tyle przetarcie czuję, co taką suchość języka.
A ja prze, nie, to ja tylko takie prze, przetarcie tym sosem. cztery na dziesięć? No może tak. Czy dobry? Dobry. Czy, czy zniknie szybko? Zniknie szybko.
Zniknie szybko, tak.
Do czego?
Yy, właśnie, do czego? Do jakichś takich mięs wszelakich, tak naprawdę. Yy, do kanapek też bym to pododawał. Nie ma problemu.
Dlatego ja chciałem powiedzieć szerzej do, do, do wszystkiego.
Yy, poza może kuchnią włoską. Nie dodawałbym tego do jakichś tam makaronów, do, do makaronów, na pizzy nie bardzo.
Na pi- no na pizzę nie bardzo. Śliwka, śliwka na pizzę nie bardzo.
Yy, nie, nie, nie. Natomiast do wszelkiego rodzaju właśnie jakiś tam mięs, jakiś, jakiś kurczak, jakieś inne mięsko, no jak najbardziej.
Tak, z kurczakiem siedzi, z każdym innym mięsem też by siadło.
Jako glazura na przykład do grillowych, grillowych jakichś tam rzeczy też jak najbardziej.
Tak.
Jako dres, dressing w, w sałatkach warzywnych.
Na, na kanapkę z żółtym serem też, czy z jakimkolwiek innym serem, pleś, pleśniowym na przykład.
Tak, jako dressing w sałatkach warzywnych też jak najbardziej.
Też. Także dobry, smaczny, pyszny. No.
Szer, szeroka paleta.
Ty teraz przedrzeźniasz mnie, czy kogoś innego?
Wiesz, jak y, osoba chuda udaje grubego? Nabiera powietrza i rozkłada szeroko ręce.
No tak jak ty, tak jak ty uderz mnie.
<laughs> Nie, ona była jak nas czterech. Tamta, tamta reklama w każdym razie.
Tamta reklama.
Wracając.
Spicy Brothers po, polecamy.
Podsumow- podsumowujemy. Polecam.
Linki gdzieś tam będziecie mieć w opisie do social mediów.
Tak, w opisach tego. Jeżeli jedliście, to się podzielcie z nami swoją opinią, co o tym sądzicie. Jeżeli nie, no to warto skosztować.
A my się, a my się bierzemy za kolejne nagrania.
Myślę, że tak.
See ya.